To była wiosna roku tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego drugiego. Skończył się Wielki Post. Zaczęliśmy z kolegami organizować znowu dyskoteki. Byłem tam bramkarzem przez trzy lata. I któregoś dnia przyszła na tą dyskotekę pewna dziewczyna. Miała na imię Ania. Bardzo dobrze tańczyła. Tańczyła w jakimś klubie w ogóle taniec. Lubiłem się z nią bawić. I zaczęła mi imponować na różnych poziomach. Bardzo chciałem się do niej zbliżyć, ale była taka zachowawcza, ostrożna. Pozwalała się odprowadzić do domu, podała rękę, cześć, cześć i dobranoc. To mi imponowało. Potem, gdy ją poznałem lepiej, okazało się, że jest to dziewczyna z zasadami. Nie piła alkoholu, nie paliła papierosów, była dziewicą, jedyną w maturalnej klasie, w swojej klasie w tamtym okresie. Ja żyłem inaczej. Znacznie inaczej. I po raz pierwszy w życiu zobaczyłem siebie jak w lustrze. Brudnym, niegodnym wielu rzeczy. Dzięki temu, że ona była taka klarowna, przejrzysta i czysta. Kiedy bywałem u niej w domu, zauważyłem, że na swoim biurku ma Pismo Święte, które każdego dnia czytała. Chodziła na mszę świętą częściej niż ja, znacznie częściej. Jeździła na spotkania jakiejś grupy modlitewnej. Kiedyś mnie zapytała, czy nie chciałbym z nią pojechać. Zrobiłem to dla niej, bo tak naprawdę nie byłem z tym zainteresowany. I pamiętam to spotkanie. Był wieczór, to było w prywatnym domu. Ludzie zebrali się na modlitwie i modlili się głośno. Po raz pierwszy w życiu usłyszałem ludzi, którzy się modlą w językach. To, o czym mówi dzisiejsze czytanie. Ludzi, którzy prorokowali. Nagle mnie ktoś zapytał, czy nie chciałbym, aby się pomodlili nade mną, po to, by Duch Święty zstąpił na mnie, by mnie odnowił, oczyścił, uświęcił. Wyraziłem zgodę. Uklęknąłem. Ci ludzie podeszli do mnie, nałożyli na mnie ręce i zaczęli się modlić. Nie wiem, co się wówczas stało, ale wiem jedno, że od tamtego dnia moje życie uległo totalnej zmianie.
Zacząłem próbować się modlić. Nie wychodziło mi to początkowo, ale potem trafiłem do pewnej wspólnoty modlitewnej. Zobaczyłem ludzi, którzy modlą się, którzy mówią o Jezusie w taki sposób, jakby Go spotkali pół godziny temu na ulicy, jakby Go znali osobiście. Ja chodziłem do kościoła jak każdy katolik, taki standardowy katolik. Co niedzielę, raz na jakiś czas do spowiedzi, ale nie znałem Boga osobiście. Po tamtym doświadczeniu to się zaczęło zmieniać. Pamiętam, kiedy ona zdała maturę, pojechałem z nią do Poznania, bo składała papiery na uczelnię, na teologię. Czekając na nią, podszedłem do straganu, na którym były wyłożone książki religijne i było tam Pismo Święte. Pamiętam, co pomyślałem wówczas, spoglądając na cenę Pisma Świętego. Mówię, za jedną książkę zapłacić tyle, ile za dziewięć butelek wina? Taki wówczas miałem przelicznik w życiu, bo to było dla mnie ważniejsze, ale kupiłem to Pismo Święte i zacząłem je czytać. Zacząłem poznawać Boga i moje życie uległo zmianie, znacznej zmianie. Dlaczego o tym mówię? Bo dzisiaj przeżywamy uroczystość zesłania Ducha Świętego. Słyszeliśmy o tym, że uczniowie byli w wieczerniku i tam wraz z Maryją modlili się, wyczekując obietnicy Jezusa, którym był właśnie Duch Święty. Zobaczcie, co się dzieje. Ewangelia nam mówi o tym, że oni są zamknięci. Drzwi są zamknięte z obawy przed Żydami. Kiedy wstępuje Duch Święty, to nagle oni dostają takiej mocy, takiego poweru, jak to się dzisiaj mówi, modlą się w językach, wychodzą na ulicę, dają świadectwo i tysiące ludzi się nawracają. Prości ludzie, rybacy stają przed Sanhedrynem, uczą ich w piśmie i opowiadają o Jezusie. Nie robią tego własną mocą, ale mocą Ducha Świętego. Być może czujesz się takim niedzielnym katolikiem. Nie masz głodu modlitwy. Ja go też nie miałem, ale po tym moim osobistym zesłaniu Ducha Świętego na mnie wzbudziło się we mnie pragnienie modlitwy, uczestnictwa w Eucharystii. Normalnie wracałem ze szkoły, rzucałem torbę z książkami pod biurko i szedłem do klubu grać w karty albo w piłkę z kumplami. Ale po tym wydarzeniu zacząłem chodzić na Eucharystię w zwykły dzień powszedni. Pamiętam reakcję mojego proboszcza, który tak patrzył na mnie z niedowierzaniem, bo z reguły jak ja się pojawiałem, to były problemy. Nie byłem grzecznym dzieckiem. Proboszcz po co zapytał, co się stało, że przychodzę na tę mszę świętą. Ja mówię, mam taką potrzebę.
To On daje pragnienie modlitwy, Eucharystii, świadczenia o Jezusie. Jeżeli czujesz się taki jałowy, taki bezpłciowy w swojej wierze, nie ma w tobie entuzjazmu, to może warto, żebyś poprosił, by Duch Święty na ciebie zstąpił. Nie wspomniamy tylko dzisiaj wydarzenia sprzed laty, bo to jest rzeczywistość. Duch Święty jest w Kościele, działa, napełnia ludzi, odnawia ich, uzdalnia doświadczenia do mówienia o Bogu, daje nam odwagę. Jeżeli brak ci tego, to znaczy, że potrzebujesz Ducha Świętego. Wiem, o czym mówię, bo to jest moje doświadczenie. Wiem, jaki byłem i jaki jestem dzisiaj, jaki stałem się po tym wydarzeniu. Duch Święty jest darem Jezusa dla Kościoła, a dar jest za darmo. Tylko trzeba go po prostu chcieć, o to poprosić i przyjąć. Niedziela Zesłania Ducha Świętego jest okazją, abyś spojrzał na swoje życie chrześcijańskie i poprosił, by Duch Święty je uczynił czymś pięknym, wartościowym, wspaniałym, żebyś nie był takim skostniałym, zgnuśniałym katolikiem, ale pełnym entuzjazmu i mocy uczniem Jezusa. Amen.